Witam wszystkich na moim kolejnym wideo. Widzicie tą skrzynkę? Powiecie, że jest ohydna, nie? Też tak sądzę. Naprawdę, no, karton bez koloru, z jakąś dziwną taśmą, ale w środku jest fajna zawartość. Zobaczcie na to. W środku znajdują się 23 boostery w sleevesach z serii Sword and Shield Lost Origin. Dlaczego 23? Bo 24 jest w konkursie. W jednym z moich poprzednich wideo dowiecie się więcej szczegółów. Tą kupę zabawy. Kupiłem ją dzięki współpracy ze sklepem Strefakart. Link znajdziecie w opisie. A teraz już nie czekam na nic więcej, tylko muszę ściągnąć te sleevesy i dobrać się do Giratiny, która znajduje się w środku. Koniec gadania, przejdźmy do otwierania. 23 boostery. Bulbasaur, który obserwuje i sprawdza, czy wszystko jest ok. Jest taką komisją kontroli gier i zakładów. Także możemy otwierać. O, pierwszy booster Giratina. Czy będzie w środku? Się okaże. Energię Seadra, Torton, Mienshao, Electrike, Luvdisc, Gligar, Wurmple, Rhyhorn. Mamy Torkoala w rewersie i Rotona V w full arcie. Pierwszy drop. Jest dobrze, nieźle. Prawidłowy Bulbasaur. Wiedziałem. Lecimy dalej. Energia liściasta, Lake, Carbink, Nuzleaf, Meditite, Skwovet, Gligar, Phantump, Sudowoodo i mamy kolejną kartę, kolejny dropik. Roserade i to jest Trainers Gallery. Dwa boostery, dwa dropy. Jest dobre? Jest dobre. Mamy tutaj komisję do kontroli gier i zakładów, także wszystko jest legitne, nie? Energia wodna, Seviper, Box of Disaster, Inkay, Basculin Hisuański, Jynx, Makuhita, Bronzor w rewersie, nie, Vileplume w rewersie i kolejny drop, Aerodactyl V. Kurde, trzy boostery, trzy dropy. Jezu! Jest bardzo ciekawie. Może być? Może być. Pewnie, że może być. Energia Sliggoo, Electrike, Słona, Hisuański, Basculin, Jynx, Makuhita, znowu Bronzor, znowu Falinks. Mamy Boss Order. 4 dropy, 4 boostery, no to jest coś niemożliwego.
Ty, to jest naprawdę legitne, czy tutaj są jakieś akcje dziwne? Bulbasaur. Ty tu się wypowiedz na ten temat, bo to się robi niebezpieczne. Za chwilę wyjdzie, że będą 23 dropy z 23 boosterów. No, booster numer 5. Na razie 100% skuteczności. I to wszystko ze sklepu Strefakart. Energia ognista. Hariyama. Arcphone. Medicham. Hisuiański Growlithe. Lickitung. Slugma. Clefairy. Aipom. Porygon Z w rewersie i kolejny drop. <laughs> Hisuiański Elektrod V. I ten drop z tego, ta karta z tego co wiem, to jest całkiem ciekawa, całkiem niezła. W to mi graj. Ciebie się nawet nie pytam, bo ty już pewnie się sam pogubiłeś w tych całych legalności tych boosterów. Także przejdziemy do ciebie później. Booster numer 6. Sliggoo, Electrike, Słona, Skwovet, Falinks, Polik, Oddish, Hisuiański Growlithe i kolejny drop. <laughs> Kolejny trener z galery. Bennett. Całkiem fajny. No i teraz co teraz? No dobra, no to teraz będziemy robić tak, że będziemy dawać boss ordery do... Znaczy nie boss ordery, tylko trainer z galery do trainer z galery, ponieważ nie ma więcej stojaków na karty niestety. Ale takie problemy można mieć. Colorless Experiment, Silcoon, Machoke, Rhyhorn, Aipom, Rosalia, Gumi, Meditite, Electrike w rewersie. I chciałem powiedzieć, że nie będzie kolejnego dropa, ale mamy Giratinę, proszę Państwa. Nie jest to ta Giratina, ale Giratina to Giratina. 6 boosterów, 6 dropów. Normalnie chyba sobie zamówił u niego więcej tych skrzyneczek. Mimo że ohydnie wyglądają z zewnątrz, to w środku są całkiem zacne, muszę powiedzieć. Wodna energia. Colorless Experiment. Kamala. Toolbox. Inkay. Skwovet. Falinks. Polik. Oddish. Horsea w rewersie. Wreszcie nie ma dropa. <laughs> Musiałem troszkę przebudować układ kart, bo no, nie zdarzyło mi się jeszcze coś takiego, żeby nie miał miejsca przy openingu na moich 5 stojaczkach. No, co prawda zdarzały się podwójne, ale nie aż tyle, no. <laughs> Lecimy dalej. Booster numer 9. Energia elektryczna. Lost City. Dottler. Seadra. Mawile. Shellos. Binacle. Porygon. Ducklett. Shellos w rewersie i Vileplume w holo.
Mamy energię. Mamy Glooma. Ta grafika w tym Gloomie, ona się powtarza w wielu setach, ale ona jest cudowna. Naprawdę, coś fajnego. Lumineon. Mirage Gate. Paulik. Oddish. Hisuiański Growlithe. Seedot. Slugma. Mamy Greedenta w rewersie. I Ariadosa non-holo. Zrobię teraz jeden myk. Tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. I lecimy dalej. Energia elektryczna. Torkoal. Arezu. Porygon 2. Dynamo. Litleo. Mienfoo. Litwick. Snover. Hisuiański Zoroark. Manectric. Czyżby się dropy zepsuły? Ten Bulbasaur coś tam robił w tych boosterach, no ja miałem przerwę, także jak co, to wincie jego. Energia ognista. Cieszyłbym się, bo Charizard, ale tu polujemy na coś innego. Abomasnow, Rhyhorn, Komala, Horsea, Mawile, Shellos, Binacle, Porygon, Lampent w rewersie i Hisuiański Arcanine w holo. Jezus, jakby Giratina wypadła, to sąsiedzi by zażądali mojej wyprowadzki, to macie pewne. <laughs> Energia. Bronzong. Colress Experiment. Komala. Falinks. Poliwag. Oddish. Hisuiański Growlithe. Seedot. Torkoal w rewersie. I Dewgong bez holo. Niemożliwe, że to tylko te 7 dropów, chociaż i tak nie byłoby źle, ale ja tu na Giratinę poluję, a nie. Piskan. Carbink. Panic Mask. Luvdisc. Gligar. Wurmple. Rhyhorn. Murkrow. Widzieliście to? To nie jest Giratina. Aż się spociłem. Proszę Państwa, złoty Mew VMAX. A pod złotym Mew VMAXem? A nieważne. Złoty Mew VMAX. <laughs> Złoty Mew VMAX. Ja nic więcej nie będę mówił. To będzie moje zdanie do końca, dopóki nie wykopię Giratiny z tego wszystkiego. Złoty Mew VMAX.
Energia wodna. Kolor jest eksperyment. Wkurza mnie ten eksperyment. Silcoon. Machoke. Machop. Ewolucja. Pikachu z truskaweczką. No słodziel. Phantump. Sudowoodo. Electrike. <laughs> Radiant Gardevoir. I Eelektross. Radianty to jest moja słabość, ponieważ jak zobaczycie moje starsze wideo, to tam udało mi się zdobyć Świętą Trójcę z serii Pokémon Go, gdzie był Charizard, Ivysaur i Blastoise, jak się nie mylę. Coś takiego. Ja dokładnie nie pamiętam, ale w każdym razie mam kolejnego Radianta do kolekcji. I tak fajnie, bo tu jest jedno wolne miejsce na tego Radiancika. Gloom, Lumineon, Mirage Gate, Lickitung, Slugma, Clefairy, Aipom, Spinarak, Liteo w rewersie i Porygon Z bez holo. Ognisty, Toolbox, Hariyama, jakoś tak, Slugma, Tynamo, Litleo, Mienfoo, Litwick, Wurmple w rewersie i Magcargo non-holo. Nawet nie wiecie, jak długo czekałem na ten opening. Żona to mnie tak męczyła, bo mówię, ja chcę otwierać, a ona nie, a ja chcę otwierać, a ona nie i tak cały czas. Energia, Gift Energy, Lost City, Dottler, Shuppet, Machop, znowu śliczny Pikachu, Phantump, Sudowoodo, Poliwag w rewersie i no. Energia, Ambipom, Abomasnow, Damage Pump, Ducklett, Blipbug, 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 Finneon, Hisuańska Zorua, Paras, Machoke w rewersie i Eelektross non-holo. Energia liściasta, Carbink, Nuzleaf, Reliktach, Spinarak, Litwick, Rosalia, Rockruff. Uśmiechnięty piesek, to też trzeba zapisać gdzieś. Uśmiechnięty piesek, pierwszy raz mi się zdarzył uśmiechnięty piesek. No może nie pierwszy, ale naprawdę bardzo rzadko mi się zdarzył uśmiechnięty piesek. Seel. Likiki w rewersie i Comfey. Non-holo. Comfey. Fajna nazwa, taki wygodny.
Nie chcę, żeby było tak jak w moim maratonie z Obsidian Flame, że wypadł tylko jeden Charizard. Mogą wypaść dwie Giratiny, wcale się nie obrażę. Torkoal, Arezu, Porygon 2, Litwick, Roselia, Rockruff, Seel, Shuppet, Crobat V, Trainer's Gallery. Te karty może nie są na tyle drogie, są super wyglądające, dlatego je tak bardzo lubię. Energia wodna. Torton. Mienshao. Lady. Blipbug. Fajny on. Hisuiańska Zorua. Paras. Inkay. Misfortune Sisters w rewersie. I Comfey w holo. Energia wodna. Reliktach. Carbink. Gastrodon. Bronzor. Electrike. Gastly. Binacle. Murkrow. Jynx w rewersie. Orbeetle w holo. Możemy przejść do podsumowania chyba, nie? Polećmy sobie seriami, bo trochę tego jest. Mamy Trainer's Gallery, mamy Crobata, mamy Bennett i mamy Roserade. Roserade? Roserade? Roserade, być może. Radiant Gardevoir, Mew VMAX, Boss Order, Lysandre. I przejdźmy do kart V, których troszkę jest. Jest V Giratina. Jest Aerodactyl V. Rotom V i Hisuiański Electrode V. To było podsumowanie 23 boosterów z Lost Origin z brzydkiego pudełka, które zakupiłem dzięki współpracy ze sklepem Strefakart. Link znajdziecie w opisie, a z kodem AZRACH otrzymacie 2% zniżki na cały asortyment, czyli na bajery z Pokémon i bajery z Disney Lorcana. No co, no zostawcie lajka, komentarz, no i zasubskrybujcie kanał, jeśli chcecie oglądać takie fajne openingi jak ten. No jak dla mnie był idealny, znaczy no inaczej. Nie był idealny, ale był bardzo dobry, bo do ideału tu daleko brakuje, bo nie wypadła ta Giratina, którą chciałem. Dziękuję, dobranoc.